Witam Państwa bardzo serdecznie. Roman Suchy, witam Państwa w Rodziniadzie. Dzisiaj mamy specjalny odcinek ekologiczny. Wszystkie pieniążki z dzisiejszego odcinka zostaną przeznaczone na cele ekologiczne, żeby ratować naszą planetę.
Eee, przestań tyle gadać i łap za łopatę, za dwadzieścia sekund wchodzimy.
Ale na początek może jakiś żarcik, żeby trochę atmosferę rozluźnić.
Trzy, dwa, jeden, wchodzimy!
Witam Państwa bardzo serdecznie w Rodziniadzie. Z tej strony Roman Suchy, z wykształcenia jestem klimatologiem, ale jak widać bardzo spełniam się w zawodzie, prowadząc teleturniej. Dzisiaj mamy specjalny odcinek, odcinek ekologiczny, z którego nagroda zostanie przeznaczona w pełni na ratowanie naszej planety. Zobaczmy, jakich mamy dzisiaj uczestników. Rodzina pierwsza, rodzina szachistów, przywitajcie się. Oraz rodzinę ekologiczną. Ale może na początek żart prowadzącego tak, żeby rozluźnić atmosferę. W jakim stanie U S A nie pije się alkoholu? W stanie trzeźwym. Zacznijmy może od pierwszego pytania. Ile lat rozkłada się plastikowa butelka?
Szachiści.
Szachiści!
Pierwsi odpowiadają szachiści.
Moja odpowiedź brzmi sześćdziesiąt dziewięć lat.
Niestety nie jest to poprawna odpowiedź. Pytanie kierujemy do drugiej rodziny.
pięćset lat.
Dobrze, dostajecie pięć punktów.
Tak, Janusz, tak, tak!
Pytanie drugie. Co emituje najwięcej dwutlenku węgla do atmosfery?
Halina! Halina!
Rodzina ekologiczna.
Halina, jak najadła się grochówki.
O, Janusz!
Halinka!
No i fabryki!
To jest poprawna odpowiedź, dostajecie dziesięć punktów.
Jest! Grażyna, jest! Jest! Jest!
I pytanie trzecie, ostatnie w dzisiejszym odcinku. Kto powinien dbać o środowisko?
My.
My?
Odpowiada rodzina szachistów.
Minister środowiska.
Świetnie, za te odpowiedzi macie dziesięć punktów. Niestety jest to nadal mniej niż przeciwnicy, więc to rodzina ekologiczna trafia w tym odcinku do finału.
Tu.
I witam Państwa w finale dzisiejszego odcinka. Do finału zakwalifikowała się rodzina ekologiczna. Finał składa się z dwóch pytań. Jeśli łącznie zdobędziecie sto punktów, wygrywacie nagrodę główną. Przejdźmy do pytania pierwszego. Co pływa w Wiśle?
Gówno płynie.
Sprawdźmy tę odpowiedź. Jest to poprawna odpowiedź. Pytanie drugie. Dokąd nocą tupta jeż?
Jesz nocą tupta przed siebie.
Zerknijmy na tę odpowiedź. Również jest to najwyżej punktowana odpowiedź. Gratulacje, zdobywasz pięćdziesiąt punktów. Zapraszam teraz drugiego uczestnika. Zestaw pytań jest ten sam. Do tej pory uzbieraliście łącznie sześćdziesiąt pięć punktów, więc jedynie trzydzieści pięć punktów dzieli Was od głównej nagrody. Pytanie pierwsze. Co pływa w Wiśle?
W Wiśle pływa trup.
Sprawdźmy tę odpowiedź. Jest to poprawna odpowiedź. Pytanie drugie. Dokąd nocą tupta jeż?
Do Kraśnika, gdzie nie ma ani sieci Wi-Fi, ani pięć G.
Sprawdźmy, ile uzyskałeś punktów. Uzyskałeś czterdzieści punktów, więc łącznie uzbieraliście sto pięć punktów, więc główna nagroda wędruje do Was. Gratulacje.
Jest! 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 Graczka jest! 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 Kochana jest!
I to by było na tyle z dzisiejszego programu. Dziękujemy bardzo serdecznie za uwagę. Dla Państwa mówił Roman Suchy. Dobranoc.